Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Dowiedzmy się, co oznacza P H E V i jak działają samochody należące do tej kategorii. Team Mechanic z dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego R. P H E V to akronim, który stał się znany w ostatniej dekadzie w świecie motoryzacji, ale jeśli ktoś nadal zastanawia się, do czego się odnosi, możemy pomóc. W skrócie, P H E V, Plug-in Hybrid Electric Vehicle, odnosi się do pojazdów, w których występuje interakcja między dwoma silnikami, jednym elektrycznym i jednym endotermicznym, i w których elektryczny jest w stanie przejechać kilkadziesiąt kilometrów bez pomocy jednostki endotermicznej. Ponadto silnik elektryczny może być ładowany w domu lub na publicznych stacjach ładowania za pomocą wtyczki, podobnie jak w pełni elektryczny samochód. Przyjrzyjmy się jednak bardziej szczegółowo. Działanie. Ale jak działają samochody hybrydowe typu plug-in? Powiedzieliśmy, że pojazdy P H E V są wyposażone w podwójny silnik benzynowo-elektryczny lub alternatywnie diesel-elektryczny, ale silnik cieplny pozostaje głównym silnikiem. Zamiast tego silnik elektryczny i akumulator pełnią funkcję rezerwową, umożliwiając jazdę z niską prędkością przy zerowej emisji spalin. Przy sto procent zasięgu elektrycznym do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów. W ten sposób możliwe jest poruszanie się po mieście bez emisji zanieczyszczeń, podczas gdy na drogach podmiejskich i autostradach aktywowany jest silnik benzynowy lub wysokoprężny. Hybrydy plug-in posiadają systemy regeneracji, dzięki czemu mogą odzyskiwać ciepło generowane podczas zwalniania i hamowania, wykorzystując tę energię do optymalizacji ładowania akumulatora. W samochodach wyposażonych w taką technologię, nawet gdy używany jest silnik endotermiczny, część energii nie jest marnowana, ale ponownie wykorzystywana. Ładowanie. Ładowanie samochodów hybrydowych typu plug-in działa podobnie do samochodów elektrycznych, w zależności od kompatybilności samochodu. Istnieją trzy opcje ładowania samochodu typu plug-in: gniazdko domowe, skrzynka ścienna, stacja ładowania. Ładowanie samochodu elektrycznego i hybrydy plug-in ma bardzo podobną procedurę. W celu podłączenia do zewnętrznego źródła energii należy użyć odpowiednich kabli i złączy, oceniając moc źródła elektrycznego i obsługę pojazdu hybrydowego. Oczywiście w przypadku domowego gniazdka czas ładowania będzie dłuższy niż w przypadku publicznej stacji ładowania, a pośrednim sposobem jest skrzynka ścienna. To wysoce wydajne ścienne urządzenie ładujące można umieścić w garażu lub w pobliżu miejsca parkingowego.
aby skrócić czas ładowania w porównaniu z tradycyjnym gniazdkiem elektrycznym. Od dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Europie będzie obowiązywać nowa etykieta ładowania pojazdów elektrycznych, system ułatwiający użytkownikom zrozumienie, których urządzeń należy używać do idealnego ładowania. Europejska etykieta będzie obecna na systemach ładowania oraz pojazdach o zerowej i niskiej emisji dwutlenek węgla, umożliwiając bezbłędne ładowanie we wszystkich państwach członkowskich U E. Opublikowano w praktyczne przewodniki a WordPress Komentar Hello World.